A więc nowy film. No siemano widzowie, jestem Young Laktoza. Troszeczkę mi tu nie było, ale to się dzisiaj zmienia. Dzisiaj jedziemy do Niemiec. Przed filmem tam na dole czerwony guzik musi być szary, no lecimy po dwa koła, tak? No i kurde, Instagram tutaj się wam wyświetla, też tam wbijajcie, bo ciekawe foty, tak? Ja już patrzcie, ubrany, tu wszystko zostawiamy, lecimy do Niemiec. Dobra, jestem w Pradze, lecimy dalej do... E, gdzie my w ogóle jedziemy? O, do Weiden, e, no. Jesteśmy już w Pradze, dwie godziny jechaliśmy i macie tutaj przebitki, jak tu wygląda ten dworzec.
Chciałbyś ściągnąć mnie na ziemię, nie masz na co liczyć. No bo lecę jak Superman, nie meteoryty. Kiedyś odkryłem tu kosmos przez te narkotyki. Dzisiaj czuję się tu obco, mówi Żabson E T.
E, bo generalnie jesteśmy w kawiarni i staliśmy jak takie typowe Polaczki przy kasie, żeby coś zamówić. I babka chciała do nas, żebyśmy usiedli. I udało się zamówić. O kurwa.
Co to się stanęło?
Tak, przyszło jest takie coś. Jak to się nazywa? Smoothie. I smakuje jak trawa. Ale serio, to smakuje jak trawa. Ba. Spróbuj.
piętnaście złotych.
No, za piętnaście ziko.
Ja bardziej jak woda, taka zwykła, zimna woda.
osiemdziesiąt pięć koron. Jak trawa. No powiedz, że nie. Dobra, dawaj to już.
Shake, cola, znaczy ten shake, kawa, czy cokolwiek. Smoothie to jest sok.
To jest sok? dwa na dziesięć. A bo teraz tak patrzę, to to powinno być kurwa mango, a nie trawa jakaś. Niech mi to ktoś przetłumaczy, proszę. No mango pisze, no halo. I w ogóle to tak nawet nie wygląda, o co chodzi? Chryste panie. Dobra mordeczki, jesteśmy już w autokarze, jedziemy prościutko do Wegen i tam się widzimy. I no, będzie ocena pokoju, będzie bania, dokładnie tak, dobra, widzimy się.
Ja znowu widzę cię w tłumie, ej. Widzę cię w tłumie, maniurek, ej. Oczy masz wielkie jak kule, ej, ej. Ale numer, ej. Oczy masz wielkie jak kule.
A mówili, że się nie zatrzymamy na jedzenie, tylko prosto do Szwabów. Eh, eh, a to jednak jest niespodzianka. Dobra, wpie... melo. A więc to jest pokój w Niemczech. I siabę wyjebane. Ty, a tak serio, to kurde, patrz, mamy telewizor, łóżko, no cóż, że jedno, ale jest. Lustereczko, co my tam dalej mamy? Tutaj jakieś szafki, tutaj kuźwa wannę, pa, normalnie nawet szamponik jest taki, o. Kurde, masno. No i tu co mamy?
No zlew, no i patrzcie. Kurwa, mi się podoba. Jakiś trup? Nie? Dobra, to git. Mi się podoba. Ta, jak my generalnie po kolacyjce, co nie Tomuś? Tomuś. Tomuś, jesteś po kolacyjce?
Hmm?
Mhm. No i pan Pawlak, no kurwa. No i no, generalnie e, czekaliśmy godzinę ponad na trzy pizze. Jeden typ w ogóle wziął nie swoją pizzę. <laughs> Ale no dobra. Trzy pizze hawajskie. Piszcie w komentarzach, czy lubicie pizzę hawajską. Bo kurde, pizza hawajska zawsze spoko. I pan Tomek, no kurde. Ale będą sławni. Dobra. Później zobaczymy, co będziemy robić. W sumie dzisiaj się już nic nie wydarzyło takiego, graliśmy sobie troszeczkę w FIFA, w U F C i no, nic nie było takiego do nagrywania. Jutro będzie troszeczkę więcej atrakcji, więc jutro ponagrywamy. Zostawcie pięćdziesiąt łapencji w górę, to nagramy no po prostu dalej to, co tutaj się dzieje i no tyle. Temat vlogowy, Young Vlogoza, bez kitu. Buźka pa.